Zadanie z pierwszej zasady termodynamiki. Mamy na rysunku taki wykres przemiany gazowej we współrzędnych V od T. Na odcinku AB wiemy, że gaz otrzymał ciepło 100 kJ, a na odcinku BC nad gazem wykonano pracę 60 kJ. Mamy obliczyć zmianę energii wewnętrznej w całej przemianie i ciepło otrzymane przez gaz w całej przemianie. Więc tutaj trzeba sobie zrobić taki bilans i wszystko dokładnie rozpisać. Czyli wiemy, że w przemianie AB gaz otrzymał ciepło, czyli to ciepło będzie na plusie 100 kJ. I tutaj nas interesuje ciepło i też zmiana energii wewnętrznej. Więc do zmiany energii wewnętrznej potrzebna nam też jest praca. Także patrzymy, jak to będzie z pracą w tej przemianie AB. To jest przemiana izochoryczna ta AB, więc tutaj praca będzie 0, bo w izochorycznej nie ma zmiany objętości, tłok nie przesuwa się do góry ani w dół, nikt pracy nie wykonuje, więc praca jest 0. W przemianie BC wiemy, że nad gazem wykonano pracę. Czyli jeżeli ktoś nad gazem wykonuje pracę, to do pierwszej zasady termodynamiki tą pracę dajemy z plusem, bo wtedy tak jakby zyskujemy energię, natomiast jak sami wykonujemy pracę, czy jak gaz wykonuje sam, to wtedy jest ta praca na minusie. Więc tu będzie na plusie 60 kJ ta praca. I teraz jak to będzie z ciepłem w tej przemianie BC? Tutaj trzeba zauważyć, że ta przemiana BC to jest przemiana izotermiczna, bo tutaj jest temperatura stała. I w przemianie izotermicznej jest tak, że zmiana energii wewnętrznej jest zerowa, bo o tym już mówiłam, że zmiana temperatury jest proporcjonalna do zmiany energii wewnętrznej. Więc jeżeli tutaj nie rośnie temperatura, nie zmienia się też energia wewnętrzna, więc skoro tutaj jest plus 60 kJ, jeżeli chodzi o energię na sposób pracy, to musi być tyle samo, tylko że z przeciwnym znakiem dla ciepła. No bo łącznie bilans tutaj delta U w tej przemianie ma być 0, więc tutaj Q musi być minus 60 kJ. To warto pamiętać, że zawsze bilans musi być 0 na energię wewnętrzną w przemianie izotermicznej, czyli jeżeli na przykład by było tutaj Q plus 50, to W musi być minus 50. Jeżeli W jest minus 40, to Q plus 40, bo zawsze musi łączna być ta zmiana energii wewnętrznej 0 w przemianie izotermicznej. To warto pamiętać. O tym już mówiłam wcześniej, ale nie było tego w dużej ilości zadań, więc warto sobie gdzieś to zanotować jako coś ważnego, o czym warto pamiętać. No i teraz jak już mamy to wszystko ładnie wypisane, to możemy teraz sobie Obliczyć to ciepło otrzymane przez gaz w całej przemianie. No to tutaj będzie w przemianie pierwszej plus 100 kJ, potem minus 60, czyli łączny bilans ciepła będzie na 40 na plusie kJ. No a zmiana energii wewnętrznej, no to w przemianie AB ta zmiana energii wewnętrznej, chociaż tutaj sobie tak zsumowałam na sposób ciepła i na sposób pracy, czyli na sposób ciepła to mamy tutaj plus 40 kJ łącznie, natomiast na sposób pracy mamy plus 60 łącznie, czyli razem wychodzi ta zmiana energii plus 100 kJ.